Chyba jeszcze nigdy Polska nie była tak blisko Europy i świata jak w dwa tysiące dziesiątym, który przechodzi do historii jako rok chopinowski. Genewa i Fryburg dołączyły do tych miast europejskich, które Chopinem i jego muzyką naprawdę się zachwyciły. Stąd okazjonalne koncerty, stąd Międzynarodowy Festiwal Chopinowski z udziałem polskich artystów, między innymi Polskiej Filharmonii Kameralnej Sopot, pracującej pod kierownictwem artystycznym Wojciecha Rajskiego.
Polska Filharmonia Kameralna Sopot wykonuje muzykę Chopina nie tylko z okazji jubileuszu, ale grywamy ją od wielu, wielu lat, głównie w Polsce, ale też bardzo często za granicą. Zjeździliśmy już z koncertami chopinowskimi prawie cały świat, byliśmy w Stanach, prawie całą Europę, graliśmy Chopina w Japonii i z wielką przyjemnością muszę powiedzieć, że widzę coraz większe zainteresowanie muzyką Chopina publiczności wielu krajów, coraz cieplejsza reakcja i powiedziałbym coraz większe zrozumienie dla tego specyficznego polskiego kompozytora, którego głównym nurtem działalności była muzyka pisana na fortepian. W tym roku prezentujemy koncerty Chopina w Genewie na bardzo ważnym, prestiżowym festiwalu. Jest to kolejny krok w popularyzacji muzyki Fryderyka Chopina poza granicami naszego kraju.
Szwajcaria i Szwajcarzy są bardzo szczęśliwi, że Chopin zawitał do Genewy. Dla mnie, jako Szwajcara, to bardzo ważne, że ten festiwal odbywa się tutaj i że właśnie w Genewie usłyszeć możemy muzykę Chopina.
Listen and to discover such music.
To dobre. Lubię słuchać muzyki. Wykonawca pretenduje do bycia Chopinem, a Chopin był dobry, więc i on jest dobry.
Z przekazów historycznych wiemy, że Chopin wykonywał swoje koncerty fortepianowe tylko z towarzyszeniem orkiestry smyczkowej albo nawet kwartetu lub kwintetu smyczkowego. Tego jesteśmy pewni, natomiast nie jesteśmy pewni, czy pierwsze wersje partytury były napisane na orkiestrę smyczkową, a później dodana dęta grupa, co na to wiele wskazuje, czy od razu Chopin skomponował yy, swoje koncerty na fortepian z towarzyszeniem Wielkiej Orkiestry Symfonicznej. Ale ponieważ mamy te przekazy, że były wykonywane koncerty przez samego mistrza tylko ze smyczkami, w związku z tym od kilku lat wielu dyrygentów, muzykologów próbuje odtworzyć tę partyturę lub charakter tej muzyki i opracowuje partię orkiestrową na orkiestrę smyczkową. Tego samego dokonałem ja i właśnie w Genewie wykonujemy wszystkie utwory Chopina z towarzyszeniem tylko i wyłącznie orkiestry smyczkowej.
Muzyka Chopina była od um, dawien dawna w moim życiu muzycznym obecna, także to nie był nagły, nagły wybór. Skoncentrujemy się teraz na półtora roku na muzyce Fryderyka Chopina. Już, już właściwie no, od dziesięciu lat chyba gram utwory Fryderyka Chopina. Wydaje mi się, że cały czas w muzyce Chopina jest jeszcze wiele do odkrycia, ponieważ jest naprawdę muzyka genialna i żeby sprostać wymaganiom każdego utworu, jest bardzo wiele pracy, trzeba bardzo wiele wrażliwości i rzetelności w pracy, w podejściu do pracy nad tekstem i też w pracy nad sobą po to, żeby szczerze i prawdziwie móc oddać to, co Chopin zapisał.
It doesn't feel possible it's forty years. I was eighteen years old. It was my first competition.
Miałem osiemnaście lat, kiedy przyjechałem do Polski.
It was my first trip to Europe.
czterdzieści lat temu.
Um, I, I still love Chopin as much as I did then.
To był mój pierwszy konkurs, pierwszy wyjazd do Europy.
Um, of course, I've changed, but the change, I haven't changed because of any decision or because of any act of will.
Wciąż kocham Chopina tak samo, jak kochałem go wtedy.
It's just uh, natural changing.
Oczywiście, że się zmieniłem.
One changes all the time.
Każdy takt w mojej muzyce przechodzi naturalną zmianę.
The, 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 the Chopin E minor Concerto, I played hundreds of times.
Przez cały czas. Jestem pewien, że moja muzyka jest teraz inna.
I played it then. I mean, many of the great Chopin pieces that I love the most, I played at the competition, and, uh, and I still play them.
To pewne. Lecz w sercu czuję to samo.
Um, so I'm sure it's different. Of course it's different. But, but I, in my heart, I feel the same. There are some works of Chopin that um, I enjoy playing more now, perhaps, than I did then.
To oczywiste i naturalne, że cieszę się muzyką bardziej niż kiedyś.
And other pieces that I um, enjoy perhaps more then, and some I enjoy exactly the same.
Niektóre utwory lubię tak samo jak dawniej. To przychodzi i odchodzi.
And sometimes it comes and goes.
Szczególnie tak świetna muzyka jak ta, Fryderyka Chopina.
You know, there are periods where um, pieces of music, especially great music like Chopin, or like dear friends or lovers, and we have relationships with them.
To jak przyjaciółka lub kochanka. I mam z nią związek, relację. Czasem kochasz swoją kochankę na zabój, by za chwilę stwierdzić, że to jednak nie to, że lepiej byśmy pozostali przyjaciółmi.
And sometimes, you know, you just love your friend to death. And other days,
Ale jeśli masz koncert, występ, to zawsze musi być twoja kochanka.
You know, still your friend, but you know, and it's that way with music too. Of course, when you perform it, you always have to love it. You always have to be in love with the piece when you play it from near Vilna.
Mój dziadek miał polskie korzenie, urodzony był w Grodnie.
Um, and I do know Polish history.
Znam polską historię,
Um, I speak troszkę mówię po polsku, uh, because I was so many times in Poland.
bo byłem już w Polsce mnóstwo razy. Znam wielu Polaków i mam wśród nich sporo przyjaciół.
I have a very um, strong emotional uh, connection with Poland, with many Polish people. I have many Polish friends, um, and places, uh, even.
Także miejsca i ulice w Warszawie, po których lubię spacerować, takie jak Nowy Świat, Krakowskie Przedmieście.
Certainly even walking in, in the streets of Warsaw, walking on Nowy Świat, Krakowskie Przedmieście.
Z tymi miejscami mam wiele miłych wspomnień, tam lubię przebywać.
These are places that I have very many memories and many associations, or um, in Kraków or in Gdańsk, or in almost, almost everywhere in Poland I've been.
Kraków, Gdańsk, praktycznie już wszędzie w Polsce byłem.
Jak przyjechałam do Szwajcarii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, w całej Szwajcarii nie było ani jednego towarzystwa chopinowskiego. I zadałam sobie pytanie, dlaczego? Przecież w całej Europie były towarzystwa, w Szwajcarii nic się nie działo. Zebrałam garstkę ludzi, którzy, można powiedzieć, byli również zafascynowani muzyką Fryderyka Chopina i w ten sposób powstało towarzystwo, które od czternastu lat działa. Zbudowaliśmy, można powiedzieć, dużą rodzinę muzyczną, w sensie publiczność, która przychodzi na nasze koncerty, która jest z nami przez cały tydzień festiwalowy w listopadzie i którzy zaczęli rozumieć dzięki naszej działalności, kto to był Chopin i dlaczego ta muzyka działa na serce, na duszę człowieka. Co również dla społeczeństwa tutaj szwajcarskiego jest Obce. To, co my robimy w Genewie, jest ewenementem w życiu kulturalnym i gdyby nie nasze towarzystwo chopinowskie, to by Chopin po prostu tu nie istniał.
That he is an universal genius, and uh, we recognize that he is a great person for, for Europe as well, and he is uh, still, uh, although he has two hundred years, he is still an ambassador of Europe.
To światowej klasy geniusz, to wiem. Zdaję sobie z tego sprawę, że to wielkie nazwisko dla Europy, stale obecne od dwustu lat. Chopin wciąż jest wielkim ambasadorem Europy.
And uh, we like it in Geneva because Geneva is a very cosmopolitan city, and, and Chopin is also a link between the past and the future in some ways.
My w Genewie bardzo go lubimy. To miasto kosmopolityczne, a Fryderyk Chopin jest łącznikiem przeszłości z przyszłością. Muzyka Chopina jest wciąż aktualna, żywa. W Genewie mamy na jej temat wiele do powiedzenia.
You know, we have still something to say, and the music of Chopin is still resonating and uh, is still very alive uh, in Geneva.
Zegarki i banki zdefiniowały wizerunek przeciętnego Szwajcara jako człowieka precyzyjnego i zasadniczego. Chopin, romantyk, do tego wizerunku mieszkańca Genewy czy Fryburga nie przystaje. Ale muzyka łagodzi nie tylko obyczaje.